Witam wszystkich serdecznie. Mamy piątek. Nagrywam z gołębnika, bo nie było mnie dzisiaj w domu, na wyjeździe. Mówię, trzeba trochę nagrać, bo się dawno nie nagrywało. No i gołąbki się parzą. Właśnie karmionko jest. Jak widzieliście, tutaj było zrobione. Druga część budy tak samo jest zrobiona. Kanateczki. Tam jeszcze jednej deseczki mi zabrakło, ale nie wiem, czy już dalej robić. Może siodełka się zrobi. Jutro śmigamy z młodym na targ. Mam do sprzedania 14 gołąbków. I tak to jest. 5 łapanych. Jedna cepelka. Jasny na białym ogonie, boczaty. Dwa peszty, 5 sztuk łapanych. I reszta swoje. Takie co mi niepotrzebne są. Troszkę w tych świeżych jest strat. Sąsiad trochę mnie wyłotosił. Paręnaście obciął sztuk. Ale tak to jest. Ciemnych zostało. Było 84, zostało 75. I tak to jest. Jutro jedziemy na targ, zobaczymy, czy się sprzeda, czy się coś kupi. Pasowałoby coś do par podokupywać. Parę sztuk.
Zobaczymy, jak to będzie. Dziękuję wszystkim za subskrypcję, za lajkowania i za oglądalność. Cieszy mnie to, że Wam się podobają filmiki. Postaram się, żeby było ich więcej, ale trochę byłem chory. Prawie całe 2 tygodnie byłem chory. No tak nie miałem nawet chęci nic robić. Było czasu trochę, zrobiliśmy do tych kanatek. Tak to wygląda. Nawet nieźle to wyszło. Tu jeszcze nam brakuje no jednej deski. Jakby jedna deska była, to <clears throat> by było dobrze. No i co poza tym? Jutro może coś nagramy na targu. Zobaczymy, jak to będzie. Jutro jak wrócę, mam chęć puścić parę sztuk. Ze 20. Rozpocząć rok. Tak to jest. Dobra. Kończę to na dzisiaj. Do zobaczenia. Znaczy do usłyszenia. Jeszcze raz dziękuję za oglądalność. Wszystkiego dobrego w nowym roku. Hej. Trzymajcie się.